Jak to jest z tym słyszeniem głosów w głowie podczas schizofrenii paranoidalnej? A więc, wyobraź sobie, że ktoś szepcze ci do ucha. Po prostu, że ktoś, to nie jest tak, że słyszysz swoje myśli, tylko ktoś szepcze ci do ucha i mówi jakieś dziwne rzeczy niestworzone. Najgorsze są czasem, jak zasypiałem, to na przykład teraz tak miałem, że słyszałem takie tłumy, tłumy cierpiących dusz. I tak to słyszałem, nie? Tak to odebrałem. Które krzyczą tylko ratunku, pomocy, pomocy, ratuj nas, pomocy. No ja się tak czułem strasznie z tym, nie? W sensie tak obsrałem zbroję, tak szczerze. <laughs> Akurat wtedy y, brałem leki i w ogóle nie piłem alkoholu, żadnych używek, nic, po prostu tak się wzięło znikąd. No i jakoś strasznie, strasznie się przestraszyłem i poczułem czyjś dotyk na głowie. Tak tu. Tak. Jakby ktoś mnie pomiział po główce. Wiecie, ja to interpretowałem jako Jezusa Chrystusa, bo jestem wierzący, ale interpretacja własna. Wszystko wtedy minęło, jak ręką odjął, nie? Buziak.
No, jako osoba wierząca, to czemu y, nie bierzesz pod uwagę takiej opcji, że jeżeli wierzysz w Jezusa Boga, to też jest druga opcja, tak szatan i diabeł, który i, i cała masa demonów im podległych, które po prostu próbują człowieka zdołować, sfrustrować, i to lekko mówiąc. Przede wszystkim takie głosy próbują pozbawić człowieka jego mocy i włożyć cię w szufladkę diagnozy. Diagnozy, żebyś więcej nie szukał, tylko żebyś brał te leki, zamiast iść na uwolnienie i po prostu całkowicie się wyleczyć, pozbyć się tej choroby, która nie jest chorobą, tylko po prostu opętaniem. Jest bardzo wiele świadectw osób, którym się udało z tego całkowicie uwolnić. Ja również kiedyś myślałam, że jestem chora na borderline i zaczęłam się w to bardzo wkręcać i szatan mi zaczął podsyłać artykuły. Wszystko się zgadzało, wszystko się zgadzało. Nagle myślałam, że mam jakieś objawienie, że po prostu, że to jest to, że jestem chora i teraz już wszystko będzie dobrze. <laughs> No ale jak Jezus mnie uratował i uwolnił ze wszystkiego, to wszystko minęło całkowicie. Mam całą szufladkę jakichś tam środków uspokajających, których w ogóle już od jakiegoś długiego, długiego czasu już nie muszę brać. Jezus może cię ze wszystkiego uwolnić, a nie wierząc w to, generalnie odbierasz Bogu chwałę, a właśnie przydajesz chwały demonom, które mają władzę nad twoim życiem, jeżeli nie negujesz tych głosów.